Kogo teraz pójdziemy? Jak już pewnie się zorientowaliście, dzisiejszy film będzie o największym wrogu, czyli odkurzaczu. Nasze psy tworzą szeroki front walki z odkurzaczem. Wspierają się w tym i są w tym mocne. Wita Sunia, Pinkor, Bobunia, Dżerunia. W sobotni poranek. Dzisiejszy film będzie bardzo szczekliwy i głośny, dlatego wyszedłem sobie tutaj, gdzie ptaszki jeszcze ćwierkają, zanim się wszyscy obudzą. I tutaj będziemy sobie opowiadać, chociaż dzisiaj opowiadania nie będzie dużo. Będzie o sprzątaniu, ale zanim sprzątanie, to trzeba wynieść jeszcze jednego zawodnika. Naczytałem się tutaj dzisiaj taki artykuł był o tym, jak przyzwyczajać psy do odkurzacza. I od razu, zanim opowiem, o czym był ten artykuł, to mogę powiedzieć, że u nas jest to kompletnie niemożliwe. I my mamy zupełnie inne sposoby na to, znaczy jeden sposób zasadniczo, ponieważ tamten się nie sprawdza na pewno. U nas by się nie sprawdził, bo jest za dużo psów. Atakują odkurzacz wszędzie, jak było widać na pierwszym filmiku na dole, tutaj na górze. Gdzie jest odkurzacz? Gdzie jest? Gdzie jest odkurzacz? Tam jest. Szerszeń. Przyleciał taki bombowiec.
Kurczę, wleciał do domu, misiu.
Szerszeń wleciał do domu, ale my nie przerywamy filmu przez jakieś głupoty, że szerszeń wleciał. I ten. I będziemy sobie opowiadać dalej, że na górze też trwa ta walka. Zostaw szerszenia, Pinkor, bo jak go ugryziesz, to już miał dwie głowy. O! Proszę, jaki piękny. Duży, grubiutki. Tego się nie spodziewałem w tym filmie.
Pieski uciekać od szerszeni.
Jest bardzo duże zainteresowanie. Jest lekki niepokój, bo kawał karakona. Ale cóż, my opowiadamy sobie o odkurzaczach dzisiaj, a nie o szerszeniach, chociaż też jest głośny. Też jest bardzo głośny. Może go jeszcze raz pokażemy. Jaki fajny.
Nie zabijamy szerszeni, nie robimy takich rzeczy, nie wolno robić. Po walce z odkurzaczem następuje odpoczynek. Tutaj zobaczycie Tipseja, jak bardzo go zmęczyła ta walka z odkurzaczem. Zniszczyłeś wroga odkurzaczowego, ale cię to strasznie zmęczyło, Tipsej. Strasznie cię to zmęczyło, twój odkurzaczowy wróg. Strasznie Tipsejka zmęczyła walka z odkurzaczem, strasznie. Taki Don Kichot, tylko odkurzaczowy. Tipsej. Don Kichot odkurzaczowy. Tipsej, odkurzaczowy Don Kichot, tak? Tipsej. Dają także popalić w tym względzie, że jak jest kabel rozłożony czy coś, to to czasem jest granica nie do sforsowania i strasznie się boją tego, ale i tak by kąsały, mimo że się boją. Zapora nie do pokonania, kabel od odkurzacza. Chodź, Pinkor! Chodź! Chodź, Pinkor! Chodź! Chodź, Pinkor! Chodź! Jest, udało się! Co wyczytałem w tym mądrym artykule, że psa trzeba przyzwyczaić do odkurzacza, najpierw go trzeba wprowadzać do pomieszczenia, gdzie odkurzacz gdzieś stoi w, w kącie i pies ma się oswajać, ma nie zwracać na niego uwagi. Następnie trzeba powoli wyciągać kabelek, żeby pies też nie reagował na to. I potem dopiero stopniowo przyzwyczajać go do ruchu tego odkurzacza, a na końcu włączać go, ale najlepiej w innym pomieszczeniu, żeby pies się nie obruszył. A potem dopiero stopniowo i ruch, i włączenie odkurzacza w tym samym pokoju. No u nas by to było niemożliwe. Przy czterech psach nie ma w ogóle takiej opcji, żeby coś takiego się sprawdziło, więc nawet nie próbujemy. My mamy swój sposób wypróbowany. Po prostu psy się izoluje od odkurzacza. Jeśli pada, idą do wiatrołapu, jeśli nie pada, idą tutaj, gdzie są właśnie na polko, na tarasik. Od odkurzacza. Suczka pierwsza, suczka. Pinkor, Dżerunia i Bobiczek. Bobiczkowi już spadło. O, Tipsej zjadł. Dzisiaj Tipsej ma bonus.
Dostał dwa.
No i teraz załatwiamy sprawę odkurzacza. Proszę bardzo. Już. Na polko już. Bob. Bobby, chodź tu. Już na polko. Już. O. Jak odkurzacz chodzi, one są tam. Dzisiaj jest pogoda, więc są tam, chociaż pranie kapie. Natomiast jak pogody nie ma, to trafiają tutaj do wiatrołapu. Oczywiście on jest wtedy zamknięty. Więc tak sobie radzimy z tym panem tutaj. I potem odczekują sprzątanie Ja sobie odkurzam, a one grzecznie czekają na zewnątrz. Więc tak właśnie polecam radzić sobie z agresją psią wobec odkurzacza. O, tu ich nie rusza, bo nie może. I wracają sobie później po sprzątaniu, już jak wyschnie podłoga. Tyle mam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Był to odcinek dość głośny. My tradycyjnie dziękujemy za komentarze, lajki, polubienia. I będziemy kręcić sobie kolejne filmiki. Zobaczymy co jutro. Nie wiem jeszcze. Nie mam bladego pojęcia, że będę znowu po dwóch nocach w pracy, więc pewnie będę troszkę skołowany. Na dzisiaj się żegna Bobunia, Dżerunia, Sunia, Pinkor i, i pan Szerszeń, tylko nie wiem gdzie uciekł. O, coś mi tu brzyczy, bzyczy. Nie wiem gdzie jest pan Szerszeń. Gdzieś się chyba zaklinował. O, tu jest. Tu jest pan Szerszeń. Muszę,
Bobuś, odejdź. Ale jest wielki.
muszę go jakoś wygonić.
Skalę chcę pokazać.
O, skala. Taki jest fajny.
Jak kciuk.
Musimy pana Szerszenia wygonić, bo jak go tutaj zranimy albo coś, to on nam tutaj przyśle całą kawalerię, przyleci za nim.
Ogromny.
Więc papa. Musimy jeszcze dopowiedzieć, że pan Szerszeń bezpiecznie opuścił dom. Tutaj po szybie na zmiotce, na szufelce został eskortowany na pole i radośnie odleciał. Pewnie też ma weekend wolny w robocie i chciałby to spędzić może z rodziną, a nie wiem po co się tu zapędził. Może wracał z roboty i zabłądził. Nie wiem. Więc jeszcze raz papa. A tam są wczasowicze. A tu jest Tipsej.